Miało być śmiesznie, oryginalnie i ko kolorowo, jest kolorowo. Fuj, co to jest? Miał powstać najlepszy odcinek ever. Ale niestety moja choroba nie pozwoliła na to, więc przed państwem wszem i wobec ogłaszam najgorszy odcinek Ślepej Kliszki. Ale że mnie kochacie, to i tak mi wybaczycie, prawda? Człowieku, zrozum, jesteś beznadziejny i nikt cię nie lubi. Dzisiaj znalazłem błędy w filmie Skazany na szu... Szł... Szwank... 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 Szwank. No jakieś ścierwo. To się chyba. Nie wiem, miałem znaleźć w ogóle Skazanym na śmierć, ale że się rozłożyłem, to poprosiłem starą, by skoczyła do wypożyczalni. A stara jak to stara. Zjeba. Więc macie co chcecie. Znaczy, nie chcecie tego, ale to macie. Niestety. Czy widzicie stojącego pionka? Teraz już nie stoi. Bo Andy go przewrócił, ale nie w tym jest problem. Problemem jest, gdy za chwilę znów stoi, mimo że nikt go nie rusza. Ciastko, jak widzimy, jest w plastikowej, takiej pazłotkowej miseczce. W kolejnej scenie miseczka jest już jednak metalowa. Widzicie różnicę? Jeżeli nie, to się przyjrzyjcie bardziej. A jeżeli nadal nie widzicie, to wyłączcie ten program. Zjebacze drugiego planu, ładnie nazywani statystami, w tym filmie też namieszali. Widzicie tego grubasa w kapeluszu i babę w niebieskim? Baba odchodzi, a grubas podchodzi do okienka. Jednak w kolejnym ujęciu stara w niebieskim ciągle stoi przed nim. Nawet taka Joanna Brodzik zaliczyła statystowanie. Fakt, że w filmie Polańskiego, ale nie wiem, czy jest się czym szczycić, gdy w swojej filmografii wpisze rola kobiety postrzelonej w głowę. Trzy sekundy. O! A propos broni. Kiedy Norton ładuje broń, naboje leżą porozwalane na stole. W kolejnym ujęciu bezpośrednio po są już ładnie ułożone. Ta sama scena zresztą zawiera więcej wpadek. Na przykład rzeczy leżące na stole po strzale znajdują się w innym miejscu. I można wmówić sobie, że to przez to, że ziomuś poruszył stolikiem. Ale nie jest to jednak prawda, bo fotografia leżała zbyt daleko od lampy, a karta to nie dość, że gdzie indziej stoi, to w ogóle wygląda inaczej niż w poprzednim ujęciu. Tyle w tym temacie. No i szyba po kuli też inaczej zbita. Aż żal patrzeć na tę scenę. Pani Beatko, gdzie są chusteczki?
Kuląc się w łóżku w przerwie między pornosami i filmikami ze słodkimi kotkami, postanowiłem poszperać sobie po forum ślepej kliszki i z tego całego chłamu wybrałem jeden komentarz. Też kupowany. Ewoluujesz w swojej głupocie z tygodnia na tydzień. To nie lada wyczyn. Na początku chciałem ci zdewastować facjatę, ale potem dałem sobie spokój i zacząłem się nad tobą litować. Bo myślisz, że jesteś zabawny. Nawias żałosny. Koniec nawiasu. Pewnie nie masz dziewczyny, ta o imieniu Wiesław się nie liczy. Dlatego rób dalej swoje, tak czy inaczej jak cię spotkam, to będzie plaskacz. P S D R. Nie chciałem, ale niestety jestem zmuszony pokazać roczny, super, hiper tajny raport ewolucji mojej głupoty i jej wpływ na poziom hejterów w stosunku do mnie. Jak widzicie, z każdym miesiącem moja głupota wzrastała. W sierpniu w związku z moim zwolnieniem nastąpiła chwilowa przerwa i jednocześnie spadek hejterów, który przeniósł się na hejterów Kłama. Jednak po paru miesiącach wszystko wróciło do normy. Drodzy hejterzy, jeżeli macie coś do mojej osoby, to proszę przyjdźcie pod adres ulica czternaście Warszawa B i powiedzcie mi prosto w twarz, że mnie nienawidzicie. Ba, nawet możecie mi walnąć i napluć, bo w internecie to każdy ma trzydziestocentymetrowego, a jak przyjdzie co do czego, to się okazuje, że nawet tych dziesięciu nie uzbiera. Tak, to do was. Pozdro, szanujcie się, a ja się idę kurować. Dzieci, pamiętajcie, nie bierzcie przykładu z wujka Stanka.